No, przepraszam tak późno. Dzwonię w sprawie stołu z narożnikiem, co wam wystawił na OLX-ie.
No, jest aktualny.
No to właśnie ja w tej sprawie. Kiedy można przyjechać odebrać?
Nawet w tej chwili.
W tej chwili? O której godzinie?
No w tej chwili może pan przyjechać.
W mieście spędziłem wakacje. <laughs> Nie no, naprawdę pan to wystawił, czy nie? Bo dużo jest takich
No wystawiłem, no przecież...
No bo dużo jest trolli internetowych, nie wiem, czy to pan naprawdę za darmo oddaje, bo to takiej starszej daty i tak dalej.
Skąd pan w ogóle jest?
Jeszcze raz.
Skąd pan jest?
No ja tutaj ile? Do pana mam rzut beretem. Ile tam? Bo pan z Trzemoszna?
Jak?
No pan z Trzemaszna. No bo nie, skąd pan jest?
Halo?
Trzemeszno? Czy...
No, no Trzemeszno.
No, a ja tam Bystrzyca.
No to musi pan kawałek na zieleń jechać, bo to kawałeczek jest za Trzemesznem.
Proszę mówić wolniej, bo w ogóle pana nie rozumiem, o czym pan mówi.
Mówię, musi pan na zieleń jechać, na Orchowo.
Jo? I dzisiaj nawet jakbym podjechał, to by pan był w stanie to dać?
No. Może pan podjechać, nie ma problemu.
Przepraszam za dość wulgarne pytanie, ale jestem bezpośrednim człowiekiem. Czy ta całość to takie, jak nie wiem jak to nazwać, tam gdzie się siedzi, to opierdzenie, czy na przykład to śmierdzi, no, czy to na przykład śmierdzi tam, wiadomo, dupą i tak dalej, no wie pan o co chodzi, nie?
Tak? No.
Bo to stare jest.
No wiadomo, no kurczę, tego prać nie prałem, bo kurczę, że jak oddaję za darmo, bo po prostu nie piorę tego, nie?
No.
Wiadomo, że to było używane, ja używałem to do dzisiaj, bo dzisiaj wystawiłem, po prostu postawiłem nowy stół i dlatego.
Ja pienię. A od którego roku pan to gdzieś trzymał na chacie?
Lat i 20 lat to używałem.
A to ile za przeproszeniem pan teraz ma lat?
Teraz ile mam lat?
No te, znaczy no...
A czy takie ważne jest?
No bo tak nie wiem, bo my to chcemy sobie wziąć tutaj na kampera albo na opał, nie? I tak się zastanawiamy, czy pan to na serio używał, czy pan sobie właśnie tak to rekreacyjny dziś miał, nie?
Ja to używałem do dnia dzisiejszego. Normalnie w domu.
No. I nie
Ja to używałem do dnia dzisiejszego używałem normalnie w domu.
śmierdziała... I nie śmierdziała ani nic.
No nie no, bez przesady.
Ja pienię.
Jakbym kurczę chciał, to po prostu nie wiem. Porąbać, to by to porąbał i koniec.
A te dwa stołki są w komplecie za darmo?
Tak, oczywiście.
A jeden stołek jest przytwierdzony na stałe, a drugi jest tak jakby zautomatyzowany, że można go zabrać, tak?
To jest narożnik całkowity. I dwa taborety są i dwa taborety i stół jest do tego.
No i tam jest... No jeden taboret jest na stałe taki, a drugi jest osobny, czy nie?
I to wszystko. Nie, dwa taborety są osobno i ława jako narożnik jest w całości, znaczy w całości, w dwóch częściach, bo ja to po prostu jest rozkręcone, bo to jest skręcane.
No. To ja zróbmy tak, żeby panu też czasu nie zajmować, bo święta za pasem. Ja zanotuję pana numer w zeszycie i na przykład jutro do pana przedzwonię, o który panu pasuje.
No.
Ja bym podjechał, odebrał, tylko skuterem podjadę, nie?
A jak pan chce to zabrać skuterem?
Normalnie tam jak jest miejsce pasażera, to jakoś linkami przytwierdzimy, żeby właśnie ktoś był, żeby pan, nawet pan, żeby mi pomógł, nie? Ja tam nie mam daleko, no ile tam...
Chyba pan niepoważny jest chyba.
O, niepoważny, bo co?
Przecież to jest stół. Stół i ława to jest i taborety. No to jak to pan chce skuterem przewieźć?
Znaczy, ale to chyba jest, to nie jest chyba w jednej części, to pewnie tam w dwóch, trzech częściach jest, tak?
No. W dwóch częściach jest ława, narożnik, a stół jest no jako stół i taborety są jako taborety, no.
No.
No co mam panu powiedzieć, no?
No to najwyżej zrobię tak, że wezmę przyczepkę i do skutera podczepię jakąś małą przyczepkę, jakoś to zabierzemy, nie? Ważne, żeby pan mi pomógł to wnieść.
Nie, no, ale gdzie mam panu wnieść? Na skutera załadować?
No mówię, że przyczepkę może ogarnę nawet na jutro, bo dzisiaj raczej już nie da rady.
No to dzwoni pan jutro o godzinie 8 i pasuje. Jak nikt tego do 8 nie zabierze, to pan bierze, no.
O 8 rano?
To pan przyjedzie, no. Tak.
Dobra, pana godność?
Ale to nieważne, jak się nazywam.
Nie,
Po prostu dzwoni pan, jak pan...
muszę zapisać tu w zeszycie, żeby też nawet żona miała na widoku, żeby wiedziała. Napiszę stół.
No to napisze
Stół?
pan narożnik do kuchni, o.
No właśnie piszę, stolik, narożnik, dwa, ten i
I będzie wszystko wiadomo. No i numer telefonu pan sobie zapisze i pan będzie wiedział.
numer, dobra. Ja chociaż imię pana bym poprosił, żeby jak wiedzieć, do kogo gadamy, nie?
Andrzej.
Napiszę Andrzej. A nazwisko?
Nieważne.
Andrzej, nieważne. No dobra, jutro będę dzwonił. Poczekaj chwilę. Angela, jak coś, to jutro to do pana odbiór.
Dobrze.
Andrzej, nieważny. Jak podpytaj się, jak coś na jutro na mieście, czy to nie jakiś oszust, czy coś. Dobra.
Dobra, dziękuję bardzo.
No, dzięki.
Dobranoc państwu.
Dzięki. A, pięknie. No co, widzowie, ciężko było coś więcej wyciągnąć z tego telefonu.
Wieczór.
O, dzwonię w sprawie tego gruza, co pan wystawił. To chyba dzisiaj ogłoszenie nawet, czy tam wczoraj, bo mam to zapisane w zakładce.
Tak.
No, to jestem zainteresowany.
Odebrałby pan?
Właśnie chciałem się zapytać, czy nie dałoby radę, bo ja nie jestem stąd, kawałek mam. No nie tak daleko, ale jednak kawałek mam. Czy mógłby pan po prostu wysłać na paczkomat InPost?
No.
Jakoś tam.
Gruz na paczkomat InPost?
Jeszcze raz?
Halo?
No halo, halo.
No.
No da radę, czy...
Ale co chciał pan wziąć?
No tutaj, bo pan ma to poworkowane, 20 worków gruzu.
No ale jak ja panu wyślę gruz na paczkomat?
No na przykład pan by jakieś kartony popakował, na przykład wysłał pan tam parę...
No jak? Nie da rady.
No to ja za wysyłkę zapłacę, żeby pan nie był stratny oczywiście, tak?
No to za wysyłkę zapłaci pan z 600 zł, jak nie więcej.
No to dobra, to ja puszczę panu blika na ten numer i żeby pan to po prostu na
Nie. Tylko odbiór osobisty.
O. Ale dlaczego, jeśli można się zapytać?
No nie mam czasu, żeby kombinować, bawić się i wysyłać.
Ja pienię. Ale dobra, a jakby pan wysłał na przykład chociaż, no nie całość, tylko na przykład takie ze dwa kartony tego gruzu na paczkomatem.
Nie. Nie, nie.
Ja. To po co pan wystawia to ogłoszenie?
<laughs>
No. No nie wiem.
Dzięki.
No tak nie wiem. No, bo pan robi też komuś nadzieję? O, już nie słyszę. To był pomysł, więc. Powiedz, że masz kod na darmowe dostawy, ale nie, on nie ma czasu, widzowie. To nie. No halo, halo, słyszy pan?
Halo? No słyszę.
No ja w sprawie choinki dzwonię.
Tak.
Dzwonię w sprawie reklamacji.
Jakiej reklamacji?
No, kupiłem choinkę u pana rok temu. Cała się posypała, teraz z żoną chciałem wyciągnąć, ubierać. Nic. Nie została igla na igle.
No, jeżeli pan w tamtym roku kupił, nie wiem, jak pan przechowywał tę reklamację. Pan oczekuje po roku reklamacji.
No. No.
Zapraszam, może pan kupić sobie, wybrać, uciąć taką, która jest ścięta w tej chwili i najlepiej wtedy pan oceni, czy jest świeża, czy nie.
Dam panu spokój. Z tego względu, że... A, <laughs> samo się rozłączyło. A to jakiś starszy gościu, to nie będziemy ten. Nie będziemy go męczyć. Chcę młodego oponenta.
Słucham.
No, bo tu sygnał słyszę ciągle. Słyszy mnie?
Jeszcze raz, bo nie zrozumiałem pana.
Jakie święta, ty kurwa pajacu jebany?
No, dzwonię w sprawie
Jakie kurwa święta?
reklamacji.
Halloween?
No, nie, cały czas słyszę. Ja oddzwonię jeszcze raz, dobra? Bo cały czas słyszę sygnał.
Jakie święta, ty kurwa pajacu jebany?
Czemu jest cały czas sygnał?
Jakie kurwa święta?
Ja pienię, czekajcie, jeszcze raz zadzwonię.
Halloween?
Zadzwoń głosem pedała i tak kiedyś zadzwoń po darmowego kota, że chcesz dla węża. No jak głosem pedała ci zadzwonię, jak ja mam normalny głos?
Nie, nie, w ogóle to jest zacięcie, widzowie, jest jakieś. Co się dzieje? No, że ja nie mogę się dodzwonić. Muszę Skype'a zresetować, a ty zaraz powiesz, że jestem nieprzygotowany do streama. Moja wina, że tu... O, czekajcie, Skype się zaciął, muszę go zresetować całkowicie. Menadżer urządzeń, choinek.
Tak, słucham.
No. Chciałem złożyć tak jakby reklamację dla pana.
Tak?
W tamtym roku, no w tamtym roku, no nieważne dokładnie kiedy to było, już nawet nie pamiętam. Tam właśnie też jakoś początek grudnia to był. Albo nawet trochę później.
Mhm.
Braliśmy od pana choinkę. No i co?
No.
I teraz z żoną chcieliśmy sobie upiększyć już, teraz nawet ściągnąłem choinkę, wyciągnąłem. Łysa. Żadna igla na igle się nie ostała. Chciałbym zgłosić po prostu reklamację, nie?
Za choinkę z zeszłego roku, tak?
Tak. Słucham?
To jej nie uznaję.
Jeszcze raz.
Niech mi pan nie zawraca głowy żartami.
Ale nie rozumiem teraz, co pan mówi.
Że choinkę z zeszłego roku pan reklamuje, tak?
A to jest dla pana jakieś dziwne, czy ja nie rozumiem teraz?
Jakie święta?
Ile choinka może stać wcięta rok?
Jakie kurwa święta?
No, dosłownie minął w zaokrągleniu rok czasu.
Halloween?
Wie pan co, ja nie mam czasu na takie zabawy. Dziękuję.
O. I co teraz? Pan się nie chce jakby odpowiedzieć na moje pytania podstawowe?
Jakie święta ty kurwa pajacu jebany? Jakie kurwa święta?
Dziękuję.
To widzę, że po prostu ja muszę...
Halloween?
Ja nie wiem, gdzie ja mam zadzwonić z reklamacją. No halo, no pan udaje, że nie ma problemu? No kurde, no. No słuchaj, bydle się rozłączyło. Czekajcie, widzowie, jeszcze raz zadzwonię. Ale jacyś zamuleni się trafiają od tych choinek. <laughs> No poczekajcie, no zamuleni się trafiają, moja wina. Ja chcę, żeby właśnie młodszy dzik odebrał, a tutaj ktoś... <laughs> Ja jeszcze się dziwię, że choinka reklamację ktoś zgłasza. Dobra, sorry, że się marszczę, widzowie, ale żeby przeczytać ogłoszenie, to ja muszę się zmarszczyć solidnie. O. Świerk tutaj. O, to jest jakaś reklama OLX-owa. To jest, nie, to nie będę do nim.
Dobra, dalej, ja cię.
Jakie święta ty?
Dobry wieczór.
Dzwonię w sprawie choinki. No choinek, co pan tam miał.
No ale pan z Gdańska dzwoni?
Znaczy numer jest firmowy z Gdańska, tak? O.
Aha, no bo ja już miałem odbierać, bo myślałem, że jakaś oferta gdańska.
No. No. Dobra, ale zbijam pana entuzjazm, bo dzwonię tak jakby w sprawie reklamacji.
No i to znaczy?
To znaczy, że teraz, no dosłownie ile? 2 godziny temu ściągaliśmy z dziewczyną choinkę. Tutaj chcieliśmy na nowo sobie ubrać w tym roku. Powiem panu tak, szczyt bezczelności, choinka łysa jest. Braliśmy u pana rok temu, teraz wyciągam, łysa, nie ostała się żadna igla na igle. No zobaczymy, co pan powie, kurde.
<laughs>
No, najlepiej śmiechem odpowiedzieć i wszystko mieć w dupie, kurde. No nie, no mówię, wolę panu to zgłosić jako reklamację i niż po prostu...
Nie no, cieszę. No.
No tym bardziej, że dziewczyna mi tu powiedziała, dzwoń do pana i niech pan się tłumaczy. No słucham, no.
Mhm. No co, no ja niektórym klientom, wie pan, jak mówią, że w tym roku takie drogie, to proponowałem zawsze, mówię, że w tamtym były tańsze, trzeba było wziąć dwie i na drugi rok by pan miał jak znalazł, a teraz jestem w kropce, bo skoro one nie przetrzymują, wie pan, w Pawlaczu pan trzymał, nie przetrzymują roku, to naprawdę to jest mi bardzo głupio w tym momencie. Nie
Nie wiem, proszę pana, ja nie chcę tutaj na pana się wydzierać i tak dalej, ale niech pan się też nie dziwi, że ja mam nerwy.
Mhm.
Zapłaciłem legalnie u pana gotówką i kurde, no też chciałbym, tak jakby byłem w szoku, jak wyciągnęliśmy, patrzymy, wszystko się posypało, nie przetrwało to, nie?
Mhm. Mhm. Nie no, po roku naprawdę to kurczę, to gwarancja, ja myślę, że gwarancja powinna być ze 4 lata, bo na 4 latach powinna być zieloniutka.
Próby czasu. Dobra, no, widzę, że panu jest do śmiechu, kurde.
A dlaczego? No, spokojnie.
No.
No słucham.
Co może pan zaproponować i jakby załatwić tą sprawę polubownie, tak? Bo też ja nie mam czasu, żeby... Wie pan.
No tak, no tak. A skąd pan w ogóle dzwoni do mnie?
Tak jak tłumaczę panu, dzwonię z firmowego numeru, nie.
No, ale skąd, ale gdzie, no, gdzie pan mieszka? Skąd?
Gorzewo.
W Gorzowie. I pan chciał tych choinek naprawdę więcej? Pan chciał tych choinek, czy co?
Nie, no jedną, taką samą jak miałem rok temu, nie?
Jak to ma wyglądać? <laughs> Ja pamiętam, proszę pana, jaką pan miał rok temu, jaką pan kupił srebro.
Mogę panu zrobić, mam zdjęcie na telefon, mam
Nie, no to, nie no tej to niekoniecznie, ale tamtej nie.
zdjęcie, ale taka jak już była ubrana w bombkach i w lampkach, nie?
Tamtego roku.
No.
Nie, no wie pan, no srebrną pan brał czy zwykłą, bo ja już w tej chwili to nie wiem.
To była zwykła.
Zwykła.
No.
No są i zwykłe, ładne choinki, są i srebrne. No w tej chwili ja, wie pan, ja nie ścinam wcześniej, dlatego że chyba też cięliśmy, tak?
No.
Nie, czy nie.
Było cięte, no. Było cięte.
No, było cięto, wie pan, no to jest najświeższa choinka, jaka może być. No. Kiedyś do mnie gość przyjechał 10 października, hurtownik, i brał ode mnie 100 choinek. No i ścinał. Ja mówię, ty chory jesteś, czy... A co tam, kto tam się pozna, na dworzu będą leżały.
<laughs> Ale pan mi teraz, wie pan co, z całym szacunkiem, pan mi teraz mydli oko, nie?
No, co ja mam powiedzieć, no.
Ale ja nie wiem, co z tym problemem, żebyśmy załatwili to.
<laughs> Nie no, trzeba wziąć portfel, wziąć żonę i po choinkę i to tyle, no.
Aha, czy pan jakby nie roz...
Nie rozpatruję takich reklamacji pozytywnie, no bo to taka dziwna. Powiem panu, że jak handluję choinkami za 40 lat, to nie miałem takiego jeszcze takiego klienta jak pan z takim tematem.
No. Proszę pana, nie no, jestem... Szczerze?
No?
Jestem wściekły.
Nie no, chyba pan sobie jaja robi.
Nie. No kurde. Szczerze myślałem, że pan zaproponuje co najmniej odbiór nowej choinki. Tak naprawdę, nie? Po ludzku.
No nie wiem, myślę, że nie. No, po roku czasu, a pan naprawdę ją w Pawlaczu trzymał żywą choinkę, pan włożył do Pawlacza?
A co pan z tym Pawlaczem ma? Ja choinkę trzymam w salonie na takim jakby podgórzu, że tam się
Ale nie. A i ona, rozumiem, i ona stała do tej pory, cały czas stoi, tak?
No.
Ubrana jest i stoi.
Nie, no była zabezpieczona folią i tak dalej.
Aha, to nie, to tak to tylko ze sztuczną można zrobić.
Ja.
Mam takiego kolegę, który twierdzi, że u niego ubieranie choinki, bo u mnie tam dzieciaki teraz są duże, były małe, zawsze ubieranie choinki było w Wigilię.
No.
A on twierdzi, że u jego ubieranie choinki trwa 3 minuty. Ja mówię, jak? No ma sztuczną choinkę. Mówi, idę do piwnicy, przynoszę choinkę w folii, bo on sobie wynosi choinkę koło Trzech Króli do piwnicy, zakłada folię na nią, zdejmuje folię zakurzoną, folię wywala i choineczka od razu jest ubrana z ozdobami, ale oczywiście to jest sztuczne.
Proszę pana.
Nie?
Proszę pana, pan mi mydli oko cały czas i zmienia temat. A ja nie chcę, ja po prostu zgłaszam
Kurde, ja jestem ciekawy, kim pan jest, czy my się znamy, bo bardzo podoba mi się pański dowcip.
Ale kim ja mogę być?
To fajny.
Ja jestem niezadowolony klientem, to się stało. Trzeba zmierzyć się prawdą w oczy i to po prostu zrozumieć, że pan popełnił błąd, okej, przedwcześnie pan wyciął tą choinkę i tak dalej.
Uh-huh. Uh-huh. No jak przedwcześnie, jak przy panu ścinaliśmy ją. Przecież był pan przy tym.
Ja.
No byłem,
Był pan przy tym, jak ścinaliśmy, ale co?
ale co, jak ja byłem, pan to ścinał, też pan nie był jakoś super miły, taki pan był oschły, ściął, to pytał się, gdzie tniemy, tu i tu, ja panu powiedziałem, pan mi dał, wziął pan kasę i tyle, i pan poszedł. Nawet nie
To ja byłem, ja w życiu, ja bardzo szanuję wszystkich klientów, ja jestem stara handlarzyna, proszę pana, także ja na pewno nie byłem niemiły. Mogłem być na przykład po lekkim rozgrzewaczu, to jest to prawdopodobne, bo sezon zimowy, to tak mogłem.
Przyznaje się pan, że pił pan alkohol?
Tak nie. No być może, bo ja lubię kobiety, alkohol, taki jest prawdziwy facet. To tyle, no co ja mogę powiedzieć.
To ja powiem panu na zakończenie, bo też ja nie chcę tracić pieniędzy na telefony, ja nie będę wydawał.
No, ale to jest firmowy telefon, to może pan sobie mógł rozmawiać.
Ale też ktoś musi zapłacić za to, tak?
Firma zapłaci z Gdańska.
Ale proszę też mi nie zagadywać o mojej firmie, bo to też agresywny się od razu robi, jak o tym słyszę.
<laughs> Jest, to jest. Kurczę, ja w dalszym ciągu nie wiem, kto to mówi do mnie, na słowo daję, nie mam pojęcia.
Proszę pana! Ma pan firmę czy nie?
Nie, miałem kiedyś, od pandemii nie mam.
No to niech, jak pan będzie miał firmę, to pan zrozumie. Fiskusy, ZUSy, podatki, składki, no.
Ja miałem, wiem to wszystko. Wiem to wszystko. Pandemia mi firmę załatwiła, także.
No. Dobrze, to widzi, pan się zaszczepił, pan miał firmę, to teraz karma przyszła, jo?
Tak. <laughs> Jo. No to jednak coś pan z Gdańskiem ma wspólnego z Toruniem, bo jak pan jo mówi, to już jest dobrze.
Dobra, proszę pana.
Gdzieś pan musi być z tamtych okolic, tak?
Skoro nie uwzględniamy tak zwanego, jak to można powiedzieć, reklamacji,
Mhm.
to ja w tym momencie się rozłączam.
Tak.
Nie oczekuję od pana pieniędzy, ani nawet zwrotu choinki.
Tak.
Szkoda mi czasu, bo jest piątek, jestem zjebany jak pies po pracy.
Jakie święta ty kurwa pajacu jebany?
Tak.
Oczekuję chociaż skromnego słowa przepraszam na zakończenie.
Jakie kurwa święta? Halloween?
Tak, oczywiście bardzo mocno pana przepraszam, bo mam kontakt z pierwszym takim klientem, który po roku złożył reklamację i zapraszam pana przed świętami po choinkę.
No. Dobrze.
Zetniemy świeżą i zapraszam bardzo serdecznie.
Dobra. Dziękuję za tą rozmowę
Wszystkiego również.
i więcej lepiej nic nie będę mówił.
Wszystkiego dobrego życzę zdrowia, abyśmy zdrowi byli.
No, dziękuję. Do widzenia.
Kłaniam się, do widzenia.
Do widzenia. A widzicie? Zobaczcie, widzowie, że nawet nie można pociągnąć telefonu, bo chłop kulturalny. Gracja, kultura, alkohol, hazard, kobiety.
Jakie święta ty kurwa pajacu jebany?
<laughs> A co mnie wyzywacie, no? Garbaty, słaby telefon robisz, jakbyś miał zamiast komórki cegłę, weź ogarnij.
Jakie kurwa święta? Halloween?
Ale co ty, człowieku, ty myślisz, że jak goleś jest mega kulturalny, nie idzie go wyprowadzić z równowagi, to co, ja wezmę telefon i co będę gadał? Ty kurwa, cwelu pierdolony, sprzedałeś mi choinkę szmato jebana w dupę jebana, dziwko pierdolona rok temu i powiecie, że łeb ci lata. <laughs>